No dobrze, czas zacząć niedzielny Power Walk. Cześć, dzień dobry. Witam Was serdecznie na porannym spacerze, naszym Power Walku. Jak się macie? Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie już nie z włoskiego San Pellegrino, a z Sopotu. No, długa droga, ciężka podróż, ale nie ma przebacz. Wstaję rano, jestem z Wami, tak jak zapowiadałem. Powiem Wam, mam z tego przyjemność i radość. I właśnie o to chodzi. I taką dobrą rozgrzewkę. Wiem, że nie jestem tutaj sam, więc pozdrawiam Was serdecznie. E, moi drodzy, dzisiaj chciałbym opowiedzieć o odkrywaniu talentów. E, może Was zaciekawi ten temat, bo mam swoje obserwacje. W tym roku będę kończył, słuchajcie, czterdzieści dziewięć lat. Jest niesamowite. Czuję się jak trzydziestopięciolatek, a tutaj tyle już lat na karku. I dlaczego o tym wspominam? No bo ma człowiek jakieś tam doświadczenia już zebrał, prawda? I obserwacje. I właśnie jedną z nich jest właśnie talenty. Mam taką teorię i obserwację i oczywiście to jest moja e, teoria, ale dzisiaj wieje, ja cię kręcę. cztery stopnie na plusie w Sopocie, a po prostu łeb urywa. Dzisiaj to ciężko by było wyjść na wodę. Nawet przy dużo lepszych temperaturach, żeby wejść na, zejść na wodę na trening albo na regaty na łódce. No, dobra, wracając do, do, do czego? Do talentów. Więc to jest moja teoria, ale ja uważam, że każdy z nas i każda z nas urodził się z jakimś talentem. I czym jest talent? Talent jest predyspozycjami. Niektórzy mają predyspozycję do szybkiego liczenia. Niektórzy służą, słyszą muzykę dużo lepiej niż inni. Na pewno lepiej niż ja. Niektórzy mają predyspozycję do bardzo szybkiego biegania na krótkie dystanse, ale są też tacy, którzy rodzą się z predyspozycjami do biegania na długie dystanse. Są też tacy, którzy e, potrafią pięknie mówić i przychodzi im to z taką łatwością. Są tacy, którzy potrafią się dogadywać. Nie wiadomo dlaczego, ale po prostu no, jest to ich mocne, mocna strona. Są tacy, którzy jak wychodzą na wodę, płyną na łódce, to widzą wiatr kolorami.
Może znacie takiego jednego, który właśnie nadaje i gada trochę od rzeczy. Jak można widać wiatr kolorami, ale ja naprawdę widzę rzeczy, których inni nie widzą. Szczególnie jeżeli jestem w dobrej formie i nie jestem przetrenowany. I to moim zdaniem są właśnie te predyspozycje. To są te talenty, z którymi się rodzimy. Oczywiście znam wiele bardzo utalentowanych ludzi, którzy nie potrafią tego wykorzystać i prze, nawet jak wiedzą o swoim talencie, to, to przepraszam za określenie, lenie śmierdzące i nic z tym nie robią i sobie e, zupełnie, no, że tak powiem, marnują ten talent. Ale e, ci, kto go odnajdą i zainwestują w niego, więcej pracy w niego włożą, no to naprawdę e, mogą osiągnąć bardzo dużo. E, I teraz jak odkryć taki talent? Więc ja uważam, że ja, ja przynajmniej znam dwie techniki, o których Wam dzisiaj powiem. Ale jestem ciekaw, może oprócz tych dwóch e, Wy coś zasugerujecie, więc pamiętajcie, komentarze do tego filmu, pod tym filmem są do tego, żeby właśnie pisać i dzielić się także swoimi pomysłami, chociażby właśnie odpowiedzią na takie pytanie. Pierwsza metoda odkrywania talentów to jest poprzez próbowanie. Najprostsza rzecz. No, chyba nikogo nie zaskoczyłem. Po prostu czym szybciej zaczniemy próbować różnych rzeczy, chociaż tak naprawdę nigdy nie jest za późno, ale ja dlatego uważam, że dzieci mają największą szansę i sposobność, żeby odkryć swój talent dosyć szybko, to jest to, żeby co chwila próbować różnych rzeczy. Pójść na basen, bo może będzie w przyszłości czuł się jak ryba w wodzie, czuła się jak ryba w wodzie. Pójść na lekcję muzyki, tak jak ja kiedyś poszedłem, ale na lekcji muzyki byłem tylko dwa razy, pierwszy i ostatni. <laughs> Eee, plastyka, eee, majsterkowanie, budowanie jakichś z klocków, no, chociażby Lego. Eee, wielu przyszłych architektów odnalazło swój talent właśnie tą metodą. Eee, co? Klub żeglarski. Eee, no, naprawdę jest przecież tego tak dużo. I poprzez próbowanie, szczególnie jak dzieci to zrobią, to można zaobserwować u nich, że nawet jeżeli jeszcze nie będą bardzo, bardzo dobre w tym, to zauważymy jako rodzice przede wszystkim, opiekunowie, dziadkowie, wujkowie, że Podoba im się to, że z łatwością im to przychodzi, sprawia im to przyjemność. A to już jest bardzo ważny sygnał do tego, żeby móc stwierdzić, że hmm, może to właśnie ta predyspozycja, może to, co, z czym się on, ona urodziła. I ja jestem wielkim fanem tego, zresztą tak mnie też wychowali rodzice, że e, pozwalali mi, a wręcz pomagali mi poszerzać swoje horyzonty, zapisywać się na różne zajęcia. No wiadomo, w latach osiemdziesiątych, wiesz, mieszkałem wtedy w Warszawie, to no, tylko Dom Kultury był, jakieś tam sekcje okoliczne w dzielnicy, w których mieszkałem, ale mm, pamiętam, jak tata podwoził mnie, a często też autobusem jeździliśmy do Pałacu Kultury i Nauki, gdzie tam było wiele różnych sekcji. Była sekcja pływania, skoków do wody, przecież pokazywałem wam na jednym z powerwalków, które, w których szliśmy razem wokół Pałacu Kultury i Nauki, to właśnie tymi schodami tam wtedy wchodziłem do, na basen, na zajęcia. I to nie tylko pływania, ale i skoków do wody. Tam też chodziłem na zajęcia modelarstwa, tam chodziłem na zajęcia tańca, tam chodziłem <clears throat> na zajęcia lekkiej atletyki. A więc to było takie miejsce, gdzie mogłem odkryć swój talent. A jak, jak odkryłem talent do żeglarstwa? No, już chyba też Wam wspominałem podczas Powerwalków, chyba przy okazji jednego z odcinków, że był to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, miałem wtedy dziewięć lat. Moja mama w maju tamtego roku szła na wywiadówkę do szkoły i zobaczyła na tablicy ogłoszeń na korytarzu informację, że Jacht Klub Polski w Warszawie organizuje nad Zalewem Zegrzyńskim taki zwykły dwutygodniowy obóz żeglarski. Ja miałem wtedy, słuchajcie, lukę w wakacje, bo miałem, pamiętam, wtedy wakacje zaplanowane z dziadkami, z rodzicami, obóz językowy, bo w szkole uczyliśmy się rosyjskiego i rodzice stwierdzili, że e, może e, przyda mi się także angielski w przyszłości. Bo wdzięczny jestem im za to. Co jeszcze? E, e, obóz harcerski i miałem dwutygodniową lukę. I to był zupełny przypadek, że spróbowałem tego żeglarstwa. E, właśnie przez to, że mama zapytała mnie, czy nie chciałbym pojechać na obóz żeglarski, bo może być fajne. Ja powiedziałem, no dlaczego by nie, spróbuję. A wcześniej próbowałem przez ten W tym roku, a i w poprzednich, właśnie różnych innych zajęć, nie tylko sportowych, bo nie tylko do sportu mnie ciągnęło. I to sprawiło, że odkryłem swój talent. Na pierwszym obozie też ciekawe, że nie osiągałem zna- żadnych znaczących rezultatów. Tylko podobało mi się to. Z łatwością mi to przychodziło. I po obozie poprosiłem rodziców, żeby zapisali mnie do tego klubu żeglarskiego na dalsze zajęcia, żeby nie skończyło się tylko obozem żeglarskim. A moi rodzice całe szczęście nie należeli do koru, czyli do klubu oszalałych rodziców. I kiedy tylko widzieli albo słyszeli ode mnie, że coś mi się podoba, to pomagali, ale nie głęboko wchodzili w temat i tutaj starali się być moimi trenerami i wiecie, nauczycielami, wielkimi pomagierami. Nie, oni tylko wzięli, czekajcie, już zapomniałem, którymi ścieżkami się w Sopocie chodzi po tygodniu przebywania w, we Włoszech. O, już wiem, tędy pójdę. Boże drogi, jak tu pusto dzisiaj. O szóstej piętnaście nikogo nie ma, nikt nie chodzi na spacer. Żadnego samochodu nie widać. Ja cię kręcę. Tylko ja i wy. Fajnie mieć tak do dyspozycji sam Sopot, co? No, więc wracając do moich rodziców, nie należeli do koru. Moi rodzice e, tylko mnie wspierali. E, jeszcze raz KOR to, czyli Klub Oszalałych Rodziców. E, I, i wdzięczny jestem im za to, że poszerzali moje horyzonty. I powiem wam, nigdy nie jest za późno, żeby właśnie w ten sposób odkryć swój talent. Ja powiem szczerze, cały czas próbuję czegoś nowego. Na ostatni dzień e, nie wiem, nart wyszedłem trochę ze swojej strefy komfortu i założyłem deskę snowboardową, na której tam kiedyś próbowałem, ale cały dzień przejeździłem na, i uczyłem się na desce snowboardowej, bo a nuż widelec odkryłbym sobie, że mam talent, czyli predyspozycję do jeżdżenia nie na nartach, na których całkiem, całkiem sobie dam, daję radę, zjadę, ale do deski. Ale nie, jednak to nie to. Jednak wrócę w przyszłym roku do nart. I można tak próbować wielu rzeczy. Nawet w takim wieku jak ja, będąc nawet i starszym, bo znam takich, którzy tak robią. I cały czas szukają, bo nigdy nie jest za późno. Dobrze, to była pierwsza metoda odnajdywania swojego talentu poprzez próbowanie. Takie orga-, organoleptyczne, jeżeli mogę to tak nazwać. A druga metoda, którą polecam także, to jest zrobienie sobie testu, testu psychologicznego. Oczywiście są też fizjologiczne testy, mierzące na przykład, nie wiem, predyspozycję mięśni, I to mięśnia chociażby sercowego, ale też mięśni kończyn dolnych, górnych, ale to ja nie do tego zmierzam. Mam na myśli o talentach, mam na myśli talenty Gallupa. Nie wiem, czy słyszeliście o teście Gallupa. Ja dosyć późno się o tym dowiedziałem. I to jest moim zdaniem coś fantastycznego. Gdybym mógł sobie wysłać wiadomość, którą bym otrzymał dwadzieścia lat temu, a nawet i trzydzieści, to powiedziałbym sobie: Mateusz, zrób sobie test Gallupa, bo dzięki temu wiem dzisiaj e, o moich pięciu najmocniejszych e, talentach, e, którymi są e, relacyjność. Ja relacyjny? A okazuje się, że tak, tylko w małych grupach. Jestem też aktywatorem, wizjonerem. Jestem moim talentem, jednym z talentów, Boże, jak miałem tę sklerozę teraz, powinienem wymówić to wstając nawet o szóstej piętnaście rano, <laughs> bez zająknięcia. Um, ojejku, no dobra, nie będę teraz od, odnajdywał tego w swojej pamięci. Napiszę w opisie tego odcinka, żebyście też wiedzieli. Ciekaw jestem, czy jeżeli robiliście sobie test Gallupa, to jakie są wasze e, talenty, te pięć najmocniejszych, bo jest ich oczywiście dużo więcej, ale pięć najmocniejszych. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ w tym teście, te testy można robić też dla dzieci w młodym wieku. Ja zrobiłem sobie dosyć późno, bo zrobiłem sobie chyba pięć czy sześć lat temu. Test omówiłem sobie też z moją psycholog, z Dorotą, która jest life and business coachem i z, która tak naprawdę mnie namówiła do tego, bo gdzieś wiele razy rozmawialiśmy o tym, że szukam swojej ścieżki i tym, na czym powinienem się skupić, w czym czuję się mocny, oczywiście oprócz żeglarstwa, a nawet i w żeglarstwie. To dlaczego mi nie wychodzi tak dobrze pływanie na jachcie, na którym jest piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć osób załogi, a tak znakomicie się czuję na łódce trzyosobowej, czteroosobowej, siedmioosobowej, ale nie większej. No i test Gallupa pięknie to objawił i wytłumaczył tak naprawdę. Zrobiłem ten test oczywiście samemu, ale wyniki później tego testu omówiłem z Dorotą, co było moim zdaniem strzałem w dziesiątkę. Więc taki test, który zajmuje trochę czasu, trochę też kosztuje, ale tam nie majątek, kilkaset złotych, o ile dobrze pamiętam, jest czymś, co także może podpowiedzieć, bo to nie jest pewnik, że tak na pewno jest z tymi talentami, ale może podpowiedzieć, w czym czujemy się mocniej, jakie i do czego mamy predyspozycje.
Więc polecam Wam te dwie metody, ale też jestem ciekaw innych. Czy ktoś z Was ma jakąś obserwację, a może jakąś praktykę, eksperyment zrobił na sobie albo widzi też na innych, jak można w inny sposób odkryć talent. Zachęcam Was do komentowania, umieszczajcie właśnie to w komentarzach. Super się to czyta, więc bardzo Wam też dziękuję za dotychczasowe i za te, które umieścicie pod tym postem. Dobra, słuchajcie, co tutaj zrobić z tak piękną, rozpoczętą niedzielą? Ponieważ miałem krótką noc, to zastanawiam się, czy nie zrobić sobie jeszcze dzisiaj drzemki. Tym bardziej, że ten dzień, jaki mam przed sobą, tą niedzielę, zaplanowałem sobie na spokojnie. Bez żadnych jakichś ambitnych planów. Zadbałem przede wszystkim o posiłki. Nie to, że tam w, we Włoszech źle jadłem, ale dobrze jest wrócić do domu i zjeść to, co sami sobie przygotujemy, a nie tylko co się robi w kuchni. Eee, także hotelowej, pomimo że uch, kucharza mieliśmy fantastycznego. Dobra, już nie będę dalej gadał o tym. Eee, moi drodzy, e, dzięki wielkie za dzisiaj. Eee, jutro rozpoczynamy nowy tydzień. Zapraszam Was i zachęcam do śledzenia naszych profili na social media. Tam umieścimy też rozkład jazdy, czyli plan na następny tydzień. Dzisiaj po południu myślę, że będzie gotowy, więc rzućcie na to okiem. No i oczywiście zapraszam Was na jutrzejszy Power Walk o szóstej piętnaście e, albo i później. Ważne, żeby zacząć dzień od spaceru. Takiego zdrowego spaceru, bo on jest zawsze dobry. I dla naszego ciała, i dla naszego ducha. Ja się super już czuję dzisiaj. Dotleniłem się, trochę rozgrzałem. Myślę, że to będzie fajny dzień i takiego samego Wam życzę. Dzięki wielkie. Do zobaczenia. Cześć.